Cześć, witajcie serdecznie w nowym vlogmasie, moi drodzy. Jeszcze tylko kilka dni i mamy święta. A jak są święta, to są prezenty. I zdarzają się takie sytuacje, że na ostatnią chwilę szukamy czegoś, żeby coś naszym bliskim kupić. Ja powiem Wam, że w tym roku na święta się zaopatrzyłam dość wcześnie i ja już mam wszystkie prezenty dla moich bliskich gotowe. Ale pomyślałam, że w tym filmie podpowiem Wam, jakie prezenty takie na ostatnią chwilę, które są sprawdzone, z których nasi bliscy będą zadowoleni i które warto kupić, to pomyślałam, że podpowiem Wam i mam tutaj zgromadzonych kilka rzeczy, z których my z mężem korzystamy, z których jesteśmy bardzo zadowoleni, ale też mam takich kilka propozycji, które Wam pokażę, wyświetlą Wam się zdjęcia tych propozycji, bo ich, takie wiecie, pomysły ode mnie, bo ich osobiście nie mam, ale wydaje mi się, że również fajnie by się sprawdziły. I moi drodzy, mam tutaj zgromadzone rzeczy i moje, i mojego męża i pomyślałam, że podpowiem Wam troszeczkę, co takiego na te święta można naszym bliskim, jaki prezent można kupić. Pierwsze co, słuchajcie, to uważam, że dobrym rozwiązaniem są każdego rodzaju świece i ja bym Wam tutaj poleciła świece z Bath & Body Works. Ja mam akurat tutaj świece, które nie są świąteczne, ale pięknie pachną. One są bardzo delikatne, nie są intensywne, unoszą się w powietrzu w naszym mieszkaniu, ale nam nie przeszkadzają. Ale słuchajcie, Bath & Body Works ma tak piękne inne świece, które są zachwalane w internetach, na YouTubie i na przykład jedną z takich świec jest właśnie ta świeca. Jest to taka typowa świąteczna świeca, na którą sama poluję i właśnie była wysprzedana, jak chciałam ją kupić, także mam nadzieję, że jeszcze na święta uda mi się ją dostać, bo to prawdopodobnie jest taki zapach świeżej choinki, takiej lekko słodkawej, tak słyszałam z opisów. I jeszcze druga świeca, która się nazywa Christmas, tutaj Wam się wyświetli, to też słyszałam, że jest taką fajną, świąteczną świecą. Także polecam Wam świeczki z Bath & Body Works, ale słuchajcie, różne inne marki, różne inne firmy mają fajne świece. Ja akurat skorzystałam z Bath & Body Works i Używam tych i używałam jeszcze wcześniej Yankee Candle i u mnie one się świetnie sprawdzają. O innych się wypowiedzieć za bardzo nie mogę, ale słuchajcie, możecie poszukać w internetach, popatrzeć, co u kogo się sprawdziło, jakie świece polecają, bo naprawdę świeczka to jest taki idealny prezent pod choinkę, taki dodatek do prezentu lub główny prezent. Jak kupicie dużą, piękną świecę, to słuchajcie, naprawdę Wasza bliska osoba, czy osoba obdarowywana przez Was na pewno będzie z tej świecy zadowolona. Drugą rzeczą, którą bym Wam proponowała, będą to perfumy. Jeżeli znacie osobę, którą chcecie obdarować w tym roku, znacie jej gust, czy jest to kobieta, czy mężczyzna, to polecam Wam różnego rodzaju perfumy. I powiem Wam, że ja mam tutaj trzy rodzaje perfum dla Was przygotowanych. Są to moje osobiste perfumy, które bym poleciła każdemu. Perfumy, które znam od lat i to już jest moje drugie opakowanie, są to perfumy Coco Chanel, Mademoiselle. Powiem Wam, że te perfumy są tak komplementowane, tak są przez i kobiety, i mężczyzn chwalone. Naprawdę, kiedykolwiek bym się nimi nie popsikała, to zawsze dostaję komplementy, zawsze mówią mi, że ładnie pachnę i są to naprawdę rozchwytywane perfumy wśród kobiet. Ale także, słuchajcie, mam tutaj dwie nowości od mojego małżonka i tutaj mam Hugo Boss Descent Elixir i to są te perfumy. Powiem Wam, że to są takie korzenne, no ciągnące się za Wami i ostatnio usłyszałam w pracy, nimi się tylko psiknęłam, słuchajcie, raz i dwa i to wszystko. One są bardzo intensywne. Usłyszałam, że bardzo mam intensywne perfumy, ja ich w ogóle na sobie nie czułam i właśnie koleżanka w pracy mi powiedziała, jak Ty ich na sobie nie czujesz, to znaczy, że są idealnie do Twojej skóry dopasowane. I widocznie tak z nimi jest, bo ja ich na sobie nie czuję, ale wiem, że osoby czują je ode mnie i one nie są uciążliwe. No, kto nie lubi takich, wiecie, korzennych, takich intensywnych, takich... To nie są słodkie perfumy, naprawdę piękny zapach. Jeżeli ciężko mi jest określić ich zapach, ja nie jestem dobra w określaniu zapachów, musiałybyście sobie pójść do sklepu i powąchać, ale te perfumy są naprawdę piękne i ja Wam je serdecznie polecam. I drugie perfumy, które otrzymałam od mojego męża, to są Lancome. No powiem Wam, że te są tak cudne. Ja się w nich zakochałam od pierwszego użycia. I tutaj już jest taki zapach lekko kwiatowy, lekko słodkawy. Także to są perfumy, które ja bym Wam poleciła, jeżeli byście myśleli o kobiecie, natomiast dla mężczyzn mam tutaj trzy rodzaje perfum, które mój mąż używa i które bardzo lubi i pokażę Wam tutaj, żeby mi się nie zbiły. Pierwsze, które już na pewno wszyscy znają, są to Dior Sauvage. Mój mąż ma taką dużą butlę i tutaj jest chyba 100 ml, czy nawet więcej. O, nawet nie zobaczę, bo nigdzie chyba, że gdzieś pod spodem jest napisane. I wiem, że wiele mężczyzn uwielbia ten zapach, jest bardzo popularny. Dużo mężczyzn nim pachnie, ale jeżeli chcecie sprawdzone, dobre perfumy kupić mężczyznom, to te na pewno takie są. Drugie to są Paco Rabanne. To są te perfumy. Mój mąż, jak widzicie, on ma wszystkie perfumy w większych takich pojemnościach, bo te perfumy sobie kupuje na strefach bezcłowych, bo się bardziej większe pojemności opłaca i ma je na dłużej. I te perfumy, powiem Wam, że też pięknie męsko pachną. Jak mąż się nimi popsika, to powiem Wam, że aż sama się za nim odwracam, bo naprawdę pięknie pachną. To jest Paco Rabanne. I ostatnie, mąż ma więcej perfum, ale to będą takie też trzy propozycje dla panów. Również to będzie Hugo Boss Elixir Descent. Przepiękne męskie perfumy. Ja się najpierw zakochałam w tych perfumach mojego męża, a później poprosiłam męża, żeby kupił mi moje damskie i one się zupełnie różnią od siebie. One się w ogóle nie są do siebie podobne, bo to są męskie, ale są piękne. Powiem Wam, że jak się mąż nimi popsika, uwielbiam, jak się nimi psiknie i one są bardzo trwałe, takie wiecie, seksowne, męskie, takie naprawdę piękne. Także taka propozycja trzecich perfum ode mnie dla Was. Także biegnijcie szybciutko do Sephory, do Douglasa, jeżeli któreś z tych perfum Wam się spodobały, bo uwierzcie mi, na pewno zachwycicie obdarowywaną osobę tymi perfumami. Kolejną rzeczą, słuchajcie, będzie to kubek. Jak wiecie, ja sobie sama sprezentowałam ten kubek, ale powiem Wam, różnego rodzaju kubki świąteczne, czy ogólnie jakieś piękne kubki na pewno sprawdzą się idealnie jako prezent pod choinkę. Jeżeli osoba, którą chcecie obdarować, pije kawę, pije herbatę, pije jakieś różne napary, no to w takim kubeczku na pewno będzie jej się piło o wiele przyjemniej. Powiem Wam, że ten kubek u mnie jest bardzo duży, ja z niego piję i kawę, i herbatę, i pije mi się bardzo przyjemnie, jest tutaj duża ilość herbaty, więc jak zasiadam do pracy przy moim komputerze z tym kubeczkiem, to naprawdę przyjemnie mi się w tym kubku tą herbatę, czy nawet kawę pije. Także polecam Wam różnego rodzaju kubki, bo to jest naprawdę też na pewno prezent sprawdzony. Kolejną rzeczą, słuchajcie, Poleciłabym Wam taki masażer. Ja już go chyba w jednym z moich takich filmów proponowanych pomysłów na święta, chyba ten masażer pokazywałam, ale powtórzę się, bo powiem Wam, że odkąd go mamy, my go bardzo często używamy. Nas z mężem często bolą plecy i ten masażer, on ma kilka opcji, kilka końcówek. My najczęściej używamy tą końcówkę i powiem Wam, że ma kilka opcji masażu. To jest najsłabsza, jest mocniejsza, może przybliżę. To jest trzeci poziom i to jest czwarty poziom. I uwierzcie mi, po całym dniu, jak jestem zmęczona, mam zmęczone plecy, nawet jak siedzę, słuchajcie, za długo przy komputerze, ja już jak teraz siedzę, już czuję, że plecy mnie bolą, to ten masażer naprawdę przychodzi mi z pomocą. Ja mam też często, słuchajcie, bóle głowy, ale to jest tutaj od tego miejsca, od karku, no bo jak siedzę przy komputerze, to wiecie, no tutaj jest spięte te miejsce. Ten masażer, ja sobie tutaj całą szyję idealnie, aż tutaj, słuchajcie, pod górę rozmasowuję i czuję taką ulgę. Także ćwiczycie na siłowni i macie zakwasy. Taki masażer po udach idealnie Wam rozmasuje te mięśnie, czy nawet tutaj po rękach i będziecie się lepiej czuli, bo większość z nas ćwicząc na siłowni zapomina o rozciąganiu i później o rozgrzewaniu się, a później rozciąganiu, także taki masażer na pewno przyjdzie Wam z pomocą. I jak już jesteśmy przy naszym ciele, to tutaj już Wam pokazywałam w jednym z moich filmów przy zakupie tej rzeczy, jest to pas rozgrzewający. I ten pas ma naprawdę różne zastosowania, czy na plecy, czy na kark, czy na stopy, tak jak ja korzystam, żeby sobie zagrzewać stopki. Mój mąż też sobie korzysta, jak go rwą kolana, jak go bolą kolana, szczególnie na zmianę pogody. No powiem Wam, że on ma różne zastosowania. Ma trzy opcje tutaj grzania, także jest na rzepa, jest naprawdę bardzo fajny pas. Nie mówię, że akurat ten, ale fajnie by było też osobie, która narzeka. Słyszeliście, że narzeka na jakieś bóle pleców, czy bóle, wiecie, w kręgosłupie, czy tutaj bóle w karku, czy rwą kolana, czy nawet tak jak ja marzną stopy, to taki pas na pewno fajnie się przyda lub poduszka elektryczna też będzie fajnym takim pomysłem na prezent. I jeżeli, słuchajcie, wasza, już tutaj będzie o kobiecie, wasza obdarowywana osoba lubi makijaż, a Wy widzicie, że naprawdę robi makijaże, to poleciłabym Wam przeznaczyć pieniądze na jakąś fajną paletkę do makijażu. I tutaj bym Wam zaproponowała dwie droższe paletki, które dostaniecie chyba w Sephorze albo w Douglasie. I ja mam tutaj moją niezawodną paletkę Start. To jest naprawdę rewelacyjna paletka, powiem Wam, że mam ją lata I wiem, że jest polecana, większość kobiet ją lubi, które ją miało i naprawdę nią możecie wykonać i dzienne, i wieczorne makijaże, także sprawdzi się świetnie. Tutaj mam moją drugą paletkę, która też jest z tej wyższej półki i jest to paletka Too Faced Born This Way i to jest taka paletka neutralna, ale powiem Wam, że cienie, które w niej są, troszeczkę odbiegają kolorem z paletki. To, co widzicie w paletce, kolor odbiega troszeczkę na oku, ale jest cudowna. Powiem Wam, że jak ja ją pierwszy raz zaczęłam używać, byłam bardzo zaskoczona, że to, co widzę w paletce, przenosi się inny kolor na oko. Nie zupełnie inny, ale nie taki, jak widzimy w paletce, ale jest naprawdę, naprawdę fajna. I jeszcze Wam pokażę tą paletkę Start, jakie ma odcienie. Zobaczcie, no tą paletką zrobicie każdy makijaż. Ale słuchajcie, mam tutaj też dla Was rozwiązanie tańsze. Paletka, którą zrobicie i makijaż oczu, ale też wykonacie nią makijaż twarzy. Jeżeli macie już podkład, to tą paletką wykończycie cały makijaż. I mówię tutaj o paletce Christian Laurent, tak chyba się powinno mówić. Jest napisane Christian Laurent, ale powinno się mówić chyba Christian Laurent, bo tak słyszałam, że się powinno wypowiadać. I to jest ta paletka. Może ja ją otworzę, bo tu się będzie odbijało nam światło od złota. Zobaczcie, tutaj w tej paletce macie bronzer, macie róż, macie rozświetlacz i 4 cienie. Tą paletką wykonacie cały makijaż. Ja powiem Wam, że jak ja ją zakupiłam, ją chyba można zakupić w Hebe, o ile się nie mylę. Ja ją kupiłam na internecie przez sklep Douglas i do tej paletki otrzymałam, to było rok temu? Chyba tak. Otrzymałam do niej gratis, w gratisie dostałam od nich krem, ale powiem Wam, że sama paletka jest rewelacyjna i ja od pierwszego użycia się w niej zakochałam i po dzień dzisiejszy sięgam po nią bardzo często. Naprawdę jest fajna, niedroga paletka, o której możecie posłuchać bardzo dużo na YouTube, bardzo dużo dziewczyn ją sobie kupiło, testowało i naprawdę nie słyszałam złej opinii o tej paletce, wszyscy są nią zachwyceni i to jest taka fajna, idealna paletka na podróż, bo w jednej paletce mamy aż 4 kosmetyki. Róż, bronzer, rozświetlacz i cienie. Także bierzemy tylko podkład, korektor i mamy wszystko ze sobą. Ale słuchajcie, jednym cieniem niezawodnym, uwielbianym przeze mnie od... Ojejku, już nie pamiętam, kiedy go kupiłam i mam jego zapas, a ten mi się skończyć jeszcze nie chce, ale już sobie zapas zrobiłam, bo obawiałam się, że jak mi się skończy, że go nie dostanę, a była okazja kupić dużo taniej, więc go zakupiłam. I o czym tutaj mówię? Mówię tutaj o cieniu z Bobbi Brown Moonstone. Ja go mam praktycznie w każdym makijażu na oku. Czy ja używam cieni z Christian, czy ja używam Start, czy używam Z Too Faced. Zawsze wykończenie jest tutaj na ruchomej powiece cieniem z Bobbi Brown. No powiem Wam, że ten cień jest przepiękny. Ja mam akurat, poczekajcie, zasłonię lusterko, ja mam akurat już tyle wykończony, ale on się skończyć nie chce. I ja go nakładam najczęściej, słuchajcie, pędzelkiem na oko, takim płaskim, szerszym pędzelkiem, ale zobaczcie, jak ten błysk tutaj wygląda, jak on się tutaj świeci. No coś przepięknego. I on się tak przenosi na rękę. Mam nadzieję, że to dobrze widać. No powiem Wam, że pięknie się przenosi palcem, ale również pięknie się przenosi na powiekę pędzelkiem. Tak już delikatnie. Zostawia tylko takie delikatne drobinki, jak przenosicie pędzlem, jak go kładziecie pędzelkiem na oko. Zostawia właśnie takie delikatne drobinki i delikatny kolorek, ale palcem jak wklepiecie na mokrą powiekę, wcześniej na przykład użycie glitter primer albo jakiś korektor, no to wówczas on ma taki bardziej intensywny efekt. No jest cudowny, ja się w nim, słuchajcie, zakochałam od pierwszego użycia, od pierwszego otwarcia i no dlatego kupiłam zapas, także polecam Wam serdecznie, jak osoba, którą chcecie obdarować, właśnie robi makijaże, to ten cień, uwierzcie mi, na pewno się u tej osoby sprawdzi i będzie nim zachwycona. Moi drodzy, również poleciłabym Wam kosmetyczki. Ja mam tutaj męską kosmetyczkę, ale również damskie kosmetyczki są fajne. Ja mojej nie przynosiłam, bo moja już jest naprawdę bardzo sfatygowana, ale mam tutaj na myśli o takie kosmetyczki z Victoria's Secret. No powiem Wam, że te kosmetyczki w podróży sprawdzają się świetnie. Jest przezroczysta, widzimy w niej wszystko, co w niej mamy. I do takiej kosmetyczki są dołączone dwie inne kosmetyczki, z których możecie skorzystać. Ja z tej mniejszej korzystam i w niej trzymam sobie korektor, trzymam sobie takie mniejsze rzeczy jak co ja tam trzymam? Kredkę do oczu, korektory, też mi wchodzą tam maskary, penseta, tam sobie trzymam te mniejsze takie rzeczy, a w dużej kosmetyczce trzymam kosmetyki i jest jeszcze taka ala gdzieś takiej wielkości. Ja w niej sobie trzymam nasze paszporty, nasze dokumenty, jak latamy i mam wszystko w jednym miejscu, także świetnie się kosmetyczka też taka może sprawdzić na nasze dokumenty. A męska, słuchajcie, tą mężowi zakupiłam kilka lat temu i mąż bardzo chętnie z nią lata. Ona ma kilka przegródek, ale słuchajcie, męskie kosmetyczki są różne. I wiecie co? Tak nieraz się zastanawiałam, czy mój mąż kiedykolwiek będzie używał kosmetyczkę, ale jak zaczął latać sam, no to kosmetyczkę potrzebuje, no bo perfum nie wrzuci tak, słuchajcie, luźno do walizki, bo mu się zbiją, w związku z czym używa kosmetyczki i ona ma tutaj jedną dużą przegródkę i jeszcze co ma do tego? Tu pod spodem ma jeszcze taką przegródkę, gdzie tutaj może sobie mąż powkładać czy maszynkę do golenia, czy szczoteczkę, także naprawdę jest bardzo fajna, pakowna kosmetyczka i taka zgrabna. Także polecam Wam również kosmetyczki dla mężczyzn, bo na pewno się sprawdzą. I słuchajcie, jak jesteśmy już tutaj przy prezencie dla mężczyzn, to polecam Wam pasek. Pasek, słuchajcie, jest zawsze dobrym, trafionym prezentem dla mężczyzny. Nasi mężowie, nasi panowie, nasi bracia, tatusiowie, narzeczeni, no, zauważcie, noszą często paski do spodni. My kobiety tak raczej rzadziej po paski sięgamy, ale mężczyźni zazwyczaj zawsze jakiś pasek mają przy spodniach. No i fajnie by wyglądał pasek, jakby miał jakąś ładną klamrę. Mój mąż ten pasek dostał od naszych dzieci i zobaczcie, ta klamra jest przepiękna. To jest akurat klamra Giorgio Armani i to jest świetny pasek, gdyż ten pasek nie jest zapinany. Jego się tutaj wkłada, tylko czy ja Wam to teraz dobrze zademonstruję, bo się obawiam, że nie. Tak, jego się tu wkłada, zobaczcie. O! I on już jest zaciśnięty. I to jest to wszystko. I tu nie potrzebujecie żadnej dziurki, nic kompletnie. Żeby otworzyć, to tu od spodu, tak mówię, dobrze? Poczekajcie, czy Was nie, teraz nie. O! Żeby Was nie teraz... Aha, dobra. <laughs> Widzicie, nie wiedziałam. Tą klamrę tu podnosicie i wyjmujecie pasek. Także no, nie wiedziałam, jak to dokładnie wygląda. Zobaczcie, wkładacie, zaciągacie, a jak chcecie pasek wyjąć, klamra do góry i wyjmujecie. No to jest rewelacyjny pasek, nie ma nigdzie dziurek. Tak wygląda ten pasek z tej strony, gdzie się zahacza o tą klamrę. No powiem Wam, że rewelacyjny. Ja widziałam też takie paski, akurat może nie tej marki, ale widziałam paski takiego zastosowania, właśnie na taki sposób zrobione na Allegro z różnymi innymi klamrami, także możecie sprawdzić sobie, bo są naprawdę bardzo fajne te paski i tutaj nie musicie dziurkować paska, szukać dziurki, bo no niektórzy mężczyźni są i grubsi, i szczuplejsi i nieraz dziurki brakuje, albo dziurek jest za dużo i ten pasek jest taki odziurkowany, więc takie właśnie paski sprawdzają się rewelacyjnie i serdecznie bym Wam poleciła właśnie pasek z taką piękną klamrą. I jeszcze jedna propozycja ode mnie, a mianowicie będą to szkatułki na biżuterię. Mamy teraz taki wybór, słuchajcie, szkatułek na biżuterię. Jeżeli osoba, którą obdarowywujecie w tym roku, wiecie, że ma dużo biżuterii, to fajnie, gdyby miała taką szkatułkę. Apart ma piękne szkatułki, z tego co się orientowałam, ale słuchajcie, szkatułki dostaniecie w każdym sklepie, na internecie, możecie poszukać i takie szkatułki naprawdę fajnie się sprawdzają. Biżuteria jest w szkatułce poukładana i wszystko jest w jednym miejscu. Tak samo poleciłabym Wam szkatułki na zegarek.
Nie wiem, czy wasi mężowie mają po jednym zegarku, ale są mężczyźni, którzy lubią mieć po kilka zegarków. Wiecie, do każdej marynarki inny zegarek, czy do jakiegoś stroju. W większości mężczyźni mają po kilka zegarków, ale my również, jeżeli mamy z dwa zegarki, możemy się do naszych mężczyzn dołączyć i mieć takie jedno wspólne etui na zegarki, które możemy sobie postawić w sypialni, na komodzie, które będzie ładnie wyglądało. I takie właśnie etui możecie coś na przykład w takim rozwiązaniu kupić, czy w takim. Naprawdę rozwiązań jest bardzo dużo i serdecznie bym Wam poleciła, żeby, wiecie, otwieracie sobie szkatułeczkę, aha, dzisiaj założę sobie ten zegarek, czy Wasz mężczyzna otworzy i ma, wiecie, już widzi, który zegarek będzie do danej stylizacji mu pasował. Także takie propozycje są, moi drodzy, tym razem ode mnie. Mam nadzieję, że skorzystacie z moich propozycji, że chociaż coś troszeczkę Wam podpowiedziałam tutaj w moim filmie tymi moimi propozycjami. Jak widzicie, większość z nich używamy z mężem i jesteśmy z nich bardzo zadowoleni, także mam nadzieję, że jeżeli Wy coś z moich poleceń kupicie danej osobie, to ta osoba również będzie zadowolona. Także moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za dziś, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. My oczywiście widzimy się już w następnym vlogmasie, który już będzie vlogmasem, ale pomyślałam, że akurat taki jeden film dla Was nagram z propozycjami, bo już święta niebawem, a na pewno niektórzy jeszcze prezentu nie mają. Także moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie. My widzimy się już w kolejnym vlogmasie. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!